Mitsubishi Space Star, samochód, który w gamie Mitsubishi zastępuje taki model jak Colt. Auto, które było udane i charakterystyczne ze względu na swoją bardzo nietypową, jednobryłową sylwetkę, która mogła przypominać małego miejskiego minivana. Tym razem mamy do czynienia z samochodem, który jest typowym autem klasy B, czyli miejskim hatchbackiem. Jednak tym razem to nie my będziemy oceniać ten samochód. Dlaczego? Często w komentarzach pod artykułami twierdzicie, że nie znamy się na samochodach, nie wiemy, o czym piszemy, jesteśmy stronniczy. Aby było inaczej, zaprosiliśmy troje użytkowników Colta, aby ocenili następcę, czyli Space Star.
Dosyć precyzyjna skrzynia biegów. Nie trzeba szukać biegów, one w zasadzie same prawidłowo wskakują.
Silnik, ten osiemdziesięciokonna wersja w zupełności wystarcza do jazdy miejskiej, jednak ze względu na to, że jestem młody, brakuje mi kilku, kilku koni więcej.
Hamulce bardzo czułe,
Kolor by sugerował, że napęd może być elektryczny ze względu na, te, na ten kolor taki intensywny zielony.
Myślę, że jest to auto przede wszystkim jednak mimo wszystko yy, dla kobiet, ponieważ no, jego jakby wygląd i wielkość bardziej będą pasowały do młodych, yy, młodych studentek czy pań, które dopiero zaczynają swoją karierę zawodową.
Auto podczas jazdy nie, nie oddawało żadnych e, nieprzyjemnych odgłosów w stylu skrzypienie, jakieś puki, stuki, także raczej to wszystko jest dobrze spasowane i na, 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 na dobrym poziomie.
W środku, yy, ponieważ miałem okazję jechać i z przodu, i z tyłu, mamy bardzo dużo miejsca, jeżeli chodzi yy, o nogi.
wygodny fotel, bardzo duże lusterka, które dają duży plus w porównaniu do Colta.
Jest krótka zwłoka w reakcji na gaz, także ten samochód nie, nie od razu reaguje na, na, na pedał gazu.
Auto zyskało również na, na wyglądzie, nie, nie zaszpeca w chwili obecnej naszych ulic, tylko prezentuje się w bardzo, w bardzo przyjemny, w bardzo przyjemny sposób.
Duże, duże auto wewnątrz, mimo tego, że z zewnątrz robi wrażenie, że może być tego miejsca mniej. Natomiast spokojnie w, w czwórkę żeśmy nim jechali, nie, że tak powiem, nie obijając się łokciami o siebie.
Bagażnik wydaje mi się wystarczający do celów, w jakich to auto będzie będzie wykorzystywane.
Dla takiej osoby, która preferuje jazdę po mieście takim autem, niewielka rodzina, jest to bardzo dobre, bardzo dobre rozwiązanie.
Spalanie wyszło na bardzo przyzwoitym poziomie i w porównaniu do starego modelu udało się to zdecydowanie zredukować, ponieważ starszy model palił zdecydowanie, zdecydowanie za dużo.
W poprzednim modelu Colta nie dało się fotela rozłożyć do, do pozycji takiej, do, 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 do przespania się w samochodzie. Tutaj to można zrobić.
Proście rodziców o nowego Mitsubishi Space Stara.
Co jest takiego wyjątkowego w Space Starze? Hmm, wiele rzeczy. Zacznijmy od ceny i specyfikacji. Producent zdecydował się na to, aby już w wersji podstawowej zaoferować klientom to, czego inni praktycznie nie oferują za te pieniądze. Bowiem już za trzydzieści osiem tysięcy z niewielkim kawałkiem otrzymujemy samochód, co prawda z litrowym silnikiem o pojemności, o mocy około siedemdziesięciu koni mechanicznych, ale wyposażony między innymi w klimatyzację. Co prawda manualną, ale zawsze jest to klimatyzacja, która bardzo pozytywnie wpływa na komfort naszego podróżowania i bezpieczeństwo. Jednak w tym przypadku mamy do czynienia z samochodem w najbogatszej wersji wyposażenia, która kosztuje, uwaga, jedyne czterdzieści trzy tysiące złotych. Jedyne albo nie jedyne, cena jak zawsze jest kwestią dyskusyjną. Jednak możemy uznać, że za czterdzieści trzy tysiące z niewielkim kawałkiem otrzymamy całkiem udany miejski samochód, który jest niemal kompletnie wyposażony. Dobrze, jest kompletnie wyposażony. Ma na pokładzie automatyczną klimatyzację, komplet poduszek powietrznych, pakiet skórzany, czyli skórzaną kierownicę, skórzany drążek zmiany biegów, elektrycznie sterowane szyby i, uwaga, co jest dziwne w przypadku tak małego samochodu, przestronne wnętrze.